Kim był Jerzy Urban? Tak z grubsza oczywiście wszyscy pewnie potrafimy odpowiedzieć na to pytanie. Pamiętamy zapewne zarówno jego działalność jako dziennikarza, rzecznika rządu, a wreszcie jako człowieka bardzo bogatego, bardzo inteligentnego i szargającego wszystkie świętości w swoim tygodniku. Wreszcie człowieka, który przez swoje mało wysublimowane, ale mające jednocześnie, czy wykazujące bardzo duży dystans do siebie poczucie humoru, stał się, no jeśli nie ulubieńcem, to na pewno jakimś medialnym fenomenem. Ale czy ktokolwiek tak naprawdę znał Jerzego Urbana? Czy ktokolwiek wiedział, wie, jaki był, jakim człowiekiem był naprawdę Jerzy Urban poza tą wystudiowaną medialną otoczką? To jest wielka zagadka i ta refleksja towarzyszyła mi, gdy oglądałem spektakl o Jerzym Urbanie, Urban idę po was, który zaproponował Teatr Łaźnia Nowa w Krakowie. No to skoro oglądałem, a oglądałem dzięki moim współpracownikom z Miejskiego Domu Kultury w Mikołowie, bo bilet był prezentem urodzinowym, no to sobie pozwolę ten spektakl zrecenzować. Spektakl w reżyserii Bartosza Szydłowskiego no pokazuje nam właśnie nie to, jaki był Jerzy Urban, i to jest chyba największy mój ból dotyczący tego spektaklu. Wszyscy, którzy spodziewali się jakiejś głębszej refleksji, pogłębionej biografii, pogłębionej analizy, może jakiegoś oskarżenia, może próby wybielenia, no będą srodze zawiedzeni, bo znowu dostajemy tego Urbana, którego widywaliśmy w mediach. Dostajemy pewien medialny produkt, pewną otoczkę, powłoczkę, która bywa zabawna, która usiłuje być wkurzająca, delikatnie rzecz ujmując, wsadzać palec tam, gdzie boli. Mówi, że jest właśnie urządzeniem do drażnienia i wkurzania społeczeństwa, ale jednocześnie nie dostajemy za grosz tego Urbana prawdziwego. A może właśnie to jest prawdziwy Urban, może to, co ja traktuję jako tą medialną otoczkę, tą autokreację, było jedyną wersją Urbana nawet dla niego. W każdym razie spektakl ociekający w swej dekoracji złotem, blichtrem, ociekający takimi właśnie wizualnymi efektami. Jednocześnie no, troszeczkę w tej warstwie takiej intelektualnej, pogłębionej refleksji po prostu nie dowozi. Ale to wszystko zależy od tego, czego się człowiek spodziewał, no bo jeżeli chciał ktoś zobaczyć taki dość zabawny performance na temat Urbana z całkiem nieźle zrobioną na żywo muzyką, fajnymi efektami dźwiękowymi, tutaj ukłony w stronę zespołu Salkers, to się nie zawiedzie, bo dokładnie to jest nam serwowane. Myślę, że w dużej mierze widzowie pójdą na ten spektakl do krakowskiego Teatru Łaźnia Nowa ze względu na Adama Ferencego. Chyba można nawet porówna, może więcej ze względu na niego niż na Jerzego Urbana. To jest na pewno wybitny aktor. Drugi raz mam okazję go oglądać na żywo, bo widziałem go również w spektaklu Cudotwórca. I mam takie wrażenie, że to jest jednak aktor, któremu się już chyba trochę nie chce i troszkę za mało w tym spektaklu było jakiegoś zniuansowania, jakiejś znowu pogłębionej refleksji nad postacią. To jest wybitny aktor i on zagrał wspaniale, chociaż widziałem pewne tekstowe dziury, potknięcia, ściągi z tekstem. To niefajne w sumie troszkę, no ale ba. Można by na to wszystko przymknąć oko, gdybyśmy dostali jakąś postać, a dostaliśmy znowu takiego Urbana z telewizji, takiego Urbana, jaki przyszedł do Kuby Wojewódzkiego lata temu w wywiadzie, czy który udzielał wywiadu przebrany za biskupa. My to wszystko już widzieliśmy. I ten Urban odtwarzany przez Ferencego jest odtwarzany bardzo dobrze, ale znowu nie można się o nim czegoś więcej dowiedzieć. Nie jest to oczywiście wina w głównej mierze pana Ferencego. Może gdyby dostał lepszy, ciekawiej napisany scenariusz, to i postać byłaby wykreowana lepiej. Na pewno pan Ferency wykazuje się dużym dystansem do siebie. Te pozłocone uszy to w miarę podobna fizjonomia przez łysinę także, ale też odniesienie do Lorda Farquaada, którego dubbingował w Shreku. No, pokazują nam postać, tylko znowu niewiele to wszystko w spektakl wnosi. Przykre jest też to, że w sumie niewiele w spektakl wnoszą pozostali aktorzy pojawiający się na scenie i w sumie mógłby to być monodram z głosami z offu i z zespołem na żywo, no ale mamy jeszcze na scenie dwójkę aktorów, Barbara Jonak i Paweł Smagała. Nie wnosi nam to za wiele tak naprawdę do rozwoju akcji. Mamy też kontrowersje.
To, z czego Urban był najbardziej znany, był człowiekiem kontrowersją. Mamy historię o tym, że w czasie, kiedy umierał Jan Paweł II, on akurat srał, tak się tutaj wypowiada. Mamy historię pojedynku z Jezusem. Są takie fantasmagoryczne sceny, które mogłyby być kontrowersyjne, tylko że one tej kontrowersji nie wywołują, bo my wiemy, że to jest spektakl, my wiemy, że ten Urban z tych kontrowersji słynął i tak w całości ten spektakl pozostaje dość nijaki, momentami zabawny, autentycznie zabawny, pośmiałem się, ale zabrakło tu albo głębszej refleksji, albo jakiejś głębszej kontrowersji i tak naprawdę zostajemy po tym spektaklu, a przynajmniej ja zostałem, może Państwo macie zupełnie inny odbiór, zachęcam, żeby samemu się przekonać, zostajemy z poczuciem pewnego niedosytu. Tego właśnie w tym spektaklu mi zabrakło, żebym po wyjściu wiedział coś więcej, zastanowił się nad czymś więcej, chociaż sama refleksja nad tym, nad tą szczerością Urbana i jego prawdziwym obliczem wydaje się dość, dość ciekawa. Na szczęście spektakl jest dość krótki i nie przedłuża swojego trwania nadmiernie, trwa 1,5 godziny. Te złote, kiczowate scenografie są tak pozytywnie kiczowate, w sensie robi to dobre wrażenie i pasuje to do opowieści, która jest snuta. Ciekawe wrażenie robią projekcje. Bardzo dobrym dodatkiem jest wspomniana już muzyka na żywo, zwłaszcza kiedy pojawiają się w formie takich efektów dźwiękowych. Bywa to też zabawne. Natomiast no w całości nie wiem. Jakoś to do mnie zbytnio nie przemówiło. Trochę chyba więcej w recenzji tekstowej na mojej stronie na Facebooku. Zachęcam serdecznie do odwiedzenia, do śledzenia mnie w mediach społecznościowych, do oglądania i czytania kolejnych moich recenzji, do zapraszania mnie do prowadzenia różnych eventów, no i generalnie do zobaczenia w teatrze czy przy okazji innych wydarzeń. Jarosław Ciszek, kulturalny konferansjer, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.